Dear ladies and gentlemen, witam z powrotem w SCP The Endurance. Czas na noc trzecią. Po raz kolejny w sumie, ale no. <laughs> Z każdą napotkaną jednostką odblokowujesz ograniczoną wersję dokumentacji? Hejo, dobra. Włączamy to coś JW31L. Okej. Siema. Help. Mówiliście mi, żebym to wpisał? Shutdown, door, light, flash. Flash? Latarka włączona. Aha, wyłącz. Dobra. Niepotrzebne mi to. Check cam, cam ID. Cam 2 iloc, cam 4 iloc. Vent power. Wydaje mi się, że to po prostu na challenge, bo wszystko z tego umiem. Kpisz sobie, nie kpię sobie, dobra już. Prawdopodobnie trochę straciłem zbyt dużo mocy teraz. I co teraz zrobisz? No to? Typie! Cześć. No. Ok. Siemson. Haha! Wygrałem. Chyba że najpierw umrę. Gdzie? Chyba zszedł na piętro D, co? Okej, jest tutaj kamera 5D. Siema. Wygrałem! Ha, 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 ha. Idź sobie teraz. Jej! Siemson.
No okej. Siup. Nie robię sobie z tobą jaj. Nie mogę poczekać momentu. Włącz się. Szybko. Szybko, szybko, szybciej. Nie ma go tu, nie ma go tu. Gdzie jest? Śmieszne. O nie. O nie. O kurde. O. Jest źle. Jest źle. Snappy snap czas. Mogę tutaj... O, okej. O, okej, okej. Ja się ciebie nie pod... O, masz, super. Fajnie było, dawaj. I am dead. Tak w ciul. Wait, czy ja mogę tutaj po prostu manewrować teraz bez ekranu? O, super! Czym jesteś? Będziesz dar. To jest niefajne. Wait, nie mogę w to wejść, bo mam... Po pierwsze mam zgaszone, a po drugie tam jest są drzwi. Co mi zrobi te coś? Oczkowe. Co teraz zrobisz to? Jest zbyt cicho, żeby mi się to podobało. Będę z nim grał do momentu, kiedy przeżyję. Ty se idź. O, fajnie. Czwarta. Jestem. Jestem, spokojnie. Co za niecierpliwy typ. Dam sobie radę, mam 15%, jest piąta. Jeszcze z tobą wygrałem, lol. Ez. Pójdziesz sobie? Wygrałem patrząc się na was. Ha, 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 ha. Chyba że z jakiegoś powodu podczas zakładania maski jeszcze ten sobie weźmie, wygra. To nie były zamknięte drzwi? Drzwi były zamknięte, jeżeli dobrze pamiętam. Chyba że one się otwierają jakoś automatycznie czy coś. Tak blisko, come on! Nie jest tak źle.
Pewnie jest sporo sekretów w tym ładowaniu się kompa. Cześć. Hej, hej. Uprawnienie poziomu drugiego. Zobaczmy bibliotekę SCP. Co ty robisz? Nie ma niczego czerwonego, sad. Jasne, dawaj. Kółko i krzyżyk. Co tam jest? A. Ten, na którego się nie patrzy. Cześć. Wziął się, zgasił. Tutaj trzeba to przymknąć. Wait, ty już się ruszyłeś? Nie. Muszę się połapać, co... Jak się łączy to, te drzwi z tymi drzwiami. To nie zwiększa zużycie, więc któreś zamknę. Masz. Halo, halo, kurczę. Taki masz wielki z tym problem, że ja tu jestem. Nie mam tylko ciebie na głowie. Toksyczny, maskowaty gnojku. Masz. Super. Słyszę went. Kogo ja mam niby słyszeć w wentach? Chyba że te czerwone coś. Remiz. Świetnie. Chwila, moment. Czy zużycie się nie zmienia, jak to uśpię? No dawaj następną w takim razie. Kto zarządza środkiem, zarządza resztą. Przynajmniej przez do określonego stopnia. Bulbul. Słyszałem cię, Bulbul. Nie. Tu jesteś. O, dobra, jednak się zmienię. Nie.
No come on, nie jesteś głupi. Wiedziałem. Vents. Muszę sprawdzić te wenty, bo nie wiem, czy pojawia się te czerwone coś tam, ale przydałoby się, żeby się pojawiało. Tam jesteś. Nie widzę tego czerwoniaka. Cześć. Dobra, cokolwiek teraz nie zrobię, jest remis. Dobra. Cześć. Gnojku głupi. Juhu, remis. Świetnie. Dobra, ja już może to przywrócę. Wydaje mi się, że jestem na tyle ustawiony z energią, że nie muszę już się męczyć bardziej niż się męczyłem. Nie mam też takiej złej sytuacji, jak była na początku. Gdzie jesteś? Zamknij łeb! Ty jesteś tutaj, kolego. Nie mam o co się martwić za bardzo na chwilę obecną. Poza tym wychylającym się kraciarzem, chociaż nie wiem, co on robi, bo w sumie nie doświadczyłem jeszcze. O, masz. Cała energia poszła się walić. Ej, ej! To on tak zrobił? O, dobra, on sobie przychodzi. To jest bardzo zła sytuacja. Cześć. Ale przerąbane. Gościu. Super! Cóż. Albo mi coś wytupta, albo to coś przyjdzie. Ale przed chwilą poszło, więc... Szósta? 6? Plus? Shy Guy chyba nie może mi się teraz pojawić. Come on, come on, szósta musi być. Jest! Jest szósta, tak, tak właśnie. <laughs> Jest dobrze. <laughs> Noc numer 4. Tak jest. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku w nocy numer 4. Na razie i cześć.